O samorządzie gminnym z, została zwołana na wniosek pana burmistrza. Bardzo proszę, pan burmistrz.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący, Wysoka Rado. Po zwołaniu tej sesji pracujemy oczywiście cały czas na bieżąco i Wydział Inwestycji otworzył koperty na zadanie inwestycyjne, które mamy w budżecie, mianowicie wymiana stolarki wewnętrznej drzwiowej w Zespole Szkół Ogólnokształcących u pana dyrektora Leszka Beceli. No i najniższa oferta, przypominam, to mieliśmy dwadzieścia pięć tysięcy zabezpieczone w budżecie, najniższa oferta przekracza wartość o trzynaście tysięcy sześćset sześćdziesiąt siedem złotych. Zdaniem Wydziału powtarzanie w nieskończoność tego przetargu nie spowoduje to, że cena nam spadnie. W związku z tym proponujemy zrobić techniczne przeniesienie, krótko mówiąc, z pieniędzy remontowych szkoły przeznaczyć je na paragraf inwestycyjny, tak aby tę, tą stolarkę drzwiową wymienić z Z S O, podpisać ofertę z wykonawcą i temat zamknąć. W związku z tym, że to pismo dostałem ósmego maja, to Państwo nie mieliście wcześniej do materiałów dołączonych. Jest to temat, że tak powiem, na gorąco, żeby nie tracić po prostu czasu z naszymi pracami. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy kopię tej uchwały radni mają? Dziękuję. Przystępujemy do głosowania wniosku do wprowadzenia do porządku obrad e, uchwały, którą przed chwilą przedstawił pan burmistrz. Kto jest za wprowadzeniem do porządku obrad, proszę przycisnąć przycisk i podnieść rękę. Kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Głosowało dwunastu radnych za, było dwunastu radnych jednogłośnie. Wniosek został przyjęty. Wpisujemy do porządku obrad jako punkt trzeci. Przechodzimy do punktu drugiego. Porządek, przyjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Nowogard na rok dwa tysiące dziewiętnasty. Bardzo proszę, pan skarbnik ma głos.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, projekt uchwały dotyczy zmian w budżecie gminy Nowogard na rok dwa tysiące dziewiętnasty. Jak Państwo zauważyliście, w projekcie uchwały mówimy o kwocie dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dwieście osiemdziesiąt trzy złotych. To środki, które należy przenieść w budżecie w związku z koniecznością realizacji zadań inwestycyjnych, na które częściowo zabezpieczyliśmy środki. Chodzi tutaj o przebudowę drugiej ulicy Księcia Racibora. Jak Państwo pamiętacie, w budżecie zabezpieczyliśmy środki na ten cel, jednak najniższa, najkorzystniejsza oferta, która została złożona, nie doszło do podpisania umowy z oferentem. W związku z powyższym na wniosek Wydziału wnioskujemy do Państwa o zabezpieczenie środków celem wybrania drugiej korzystnej oferty dla gminy Nowogard. Dlatego też jest konieczność zwiększenia środków na tym zadaniu, na tym zadaniu celem rozstrzygnięcia przetargu, podpisania umowy i realizowania tej inwestycji.
Jeżeli chodzi o przebudowę kanalizacji deszczowej umożliwiającej rozdział sieci ogólnospławnej, to Państwo również pamiętacie, że na sesji zabezpieczaliśmy środki na to zadanie. To była kwota dwudziestu tysięcy złotych. W drodze pięciu przetargów przeprowadzonych na tym zadaniu najkorzystniejsza i najniższa oferta dla gminy to kwota dwadzieścia trzy tysiące trzysta siedemdziesiąt. Wydział Merytoryczny zawnioskował o zwiększenie środków, dlatego też prosi się Wysoką Radę o podjęcie stosownej decyzji. Budowa kanalizacji sanitarnej wraz z oczyszczalnią ścieków w miejscowości Konarzewo to zadanie, które pojawiało się w, w latach ubiegłych. W związku z tym, iż koszt tej inwestycji był bardzo wysoki, to zadanie nie doszło, nie doszło do skutku, nie udało się nigdy zabezpieczyć tak wymaganej kwoty rzędu od półtora do dwóch milionów złotych. Ponieważ pojawiła się możliwość pozyskania środków na realizację tego zadania, należy zacząć od dokumentacji, którą przygotuje Wydział Inwestycji w osobie pani Pameli. I w przypadku przygotowania tej dokumentacji przez projektanta gmina będzie mogła rozpocząć realizację tego zadania, również z możliwością wnioskowania o pozyskanie środki, środków zewnętrznych. Jesteśmy po rozmowach z operatorem sieci na terenie gminy Nowogard, który prze-, przedstawił nam informację, iż budowa takiej kanalizacji na terenie wiejskim w chwili obecnej w oparciu o możliwości technologiczne, jakie można zastosować, to około sześciuset tysięcy złotych, więc jest to diametralnie inna technologia od tej, którą założona była wcześniej przez Wydział pana Wojtka Szponara we wcześniejszych, we wcześniejszych latach. W związku z powyższym tutaj Wydział Inwestycji, Wydział Gospodarki Komunalnej wspólnymi siłami podjął działania w tym zakresie, dlatego też należy rozpocząć najpierw przygotowanie dokumentacji, a następnie rozpoczęcie inwestycji, tak jak wspomniałem wcześniej, z możliwością pozyskania środków, tutaj już oczywiście poprzez Wydział Rozwoju Lokalnego i Funduszy. I ostatnia zmiana w treści niniejszej uchwały dotyczy wykonania audytu oświetlenia ulicznego na terenie miasta Nowogard. Jest możliwość pozyskania środków w ramach programu SOWA, oświetlenie zewnętrzne, Wydział, Wydział Gospodarki Komunalnej. Mamy tam eksperta w zakresie oświetlenia, pana Adama, który jest przygotowany zawsze na bieżąco, jak Państwo wiecie. Zrobił rozeznanie, jest taka możliwość pozyskania środków. Firmy zewnętrzne musiałyby przygotować dla nas audyt. Koszt takiego audytu szacuje się na kwotę około czterdziestu tysięcy złotych. To kwota, można powiedzieć, niewielka w odniesieniu do tego, co gmina może pozyskać. Koszt tego zadania może opiewać na, na kwotę blisko miliona złotych. O takie środki gmina może może aplikować, z czego dziesięć procent byłoby umarzalne w przypadku zaciągnięcia preferencyjnej pożyczki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Oczywiście oprocentowanie na to zadanie też będzie preferencyjne na poziomie jednego procenta. W związku z powyższym no, to samo mówi za siebie, odnosząc to do wysokości choćby oprocentowania w bankach komercyjnych. Dlatego też jak najbardziej rozpoczęcie tego zadania od audytu pozwoli docelowo gminie pozyskać w formie pożyczki dofinansowanie z częściowym umorzeniem do wysokości dziesięciu procent. No i oczywiście z, z, na tyle zmodernizować oświetlenie, by koszty tego oświetlenia spadły, bo to jest warunek o czterdzieści procent, co od razu się przełoży na wydatki bieżące w budżecie gminy. Dlatego też wnioskuję do Wysokiej Rady o przyjęcie niniejszej uchwały. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Kto chciałby zabrać głos w tej sprawie? Bardzo proszę, jako pierwszy pan radny Andrzej Kania.
Tak się składa, że jestem jedynym dzisiaj przedstawicielem klubu Nowa, a zarazem przewodniczącym tego klubu. Chciałem złożyć tylko takie oświadczenie, że klub radnych, mimo że koleżanka i koledzy są nieobecni, zaważyło to może zbyt mały okres w informacji i poukładania sobie zajęć, spotkań i tak dalej, a część moich radnych piastuje dość poważne stanowiska. Mimo wszystko byliśmy, przeprowadziliśmy między sobą spotkanie i w całej rozciągłości popieramy. Klub popiera tą uchwałę, dlatego że chodzi tu o poprawienie standardu życia mieszkańców, jeżeli chodzi o Racibora i tak dalej, oświetlenie. Są to rzeczy, na które w poprzedniej i obecnej kadencji na pewno będziemy zwracać uwagę. To, co wszystko wiąże się z poprawieniem, jeszcze raz dodam, standardu życia naszych mieszkańców, będzie przez mój klub popierane. Także popieramy tą uchwałę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan radny Marcin Nieradka.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, też Klub Prawo i Sprawiedliwość popiera uchwałę, ale mam kilka pytań co do szacowania właśnie kosztów inwestycji, no bo po raz kolejny spotykamy się z sytuacją, kiedy w budżecie przewidziano zbyt małe środki na realizację niektórych inwestycji i później dochodzi do takiej sytuacji, że zwoływane są sesje nadzwyczajne. Jak to właśnie jest? Czy, czy nie jest tak, nie sugeruję tego, aczkolwiek chciałem się zapytać, czy nie jest tak, że można te inwestycje szacować lepiej i lepiej je w budżecie zapisywać, tak aby potem nie zwiększać ich środków przy okazji nierozstrzygnie, nierozstrzygnięcia przetargów.
A tak naprawdę, tak jak tutaj pan Stanisław Wiśniewski podpowiada, przenosić środków z innych zadań, tak? Czy, czy można tak robić, czy po prostu rynek jest już dzisiaj aż tak bardzo e, trudny, w cudzysłowie, że, że nie da się przewidzieć, ile oferent e, sobie zażyczy za wykonanie tej inwestycji. Moim zdaniem nie, nawet e, na przyszłość taka jakby uwaga, dygresja, żeby e, konstruując budżet nawet z jakąś górką, tak, wiedząc, że jaki jest rynek, żeby z jakąś górką szacować te inwestycje, żeby później łatwiej też nam się pracowało, a co za tym idzie, łatwiej realizowało te inwestycje i myślę, że szybciej wtedy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pan burmistrz.
Bardzo słuszny głos pana radnego Marcina Nieradki. Przyznam, że sami mamy z tym problem, bo kiedyś kosztorysantów, kosztorysantom mówiliśmy jeszcze pięć lat temu, szacuj, rób kosztorys po tych najniższych cenach, bo tam są trzy stawki tych, tych cen z Sekocenbudu, <clears throat> żeby, bo przecież wykonawcy potrafią czytać budżety gminy, widzą, ile gmina ma zapisane w budżecie i zawsze dają pod próg, ile, ile praktycznie mamy pieniędzy. Natomiast stawki na rynku tak galopują. Ja ostatnio przeprowadziłem bardzo ciekawą rozmowę z jednym z właścicieli firm budowlanych. Akurat on nie startuje kompletnie i nie jest związany z rynkiem samorządowym, ale mówi, że średnio co pół roku jest dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent wzrostu cen na materiałach budowlanych w hurtowniach. W, po prostu gospodarka się rozwija, jest pieniądz na rynku, gospodarka się rozwija, jak jest pieniądz, no to każdy chce więcej zarobić i pracownicy, i te stawki widzimy, jak rosną i w, w sklepach wszystko rośnie i w hurtowniach budowlanych również, więc no to, to będzie problem jeszcze, myślę, kilku lat. Nie wiadomo, ile to będzie trwało. Słuszna uwaga, żeby zabezpieczać więcej pieniędzy. Postaramy się tak robić. Dla nas to też jest niewy-, takie, no, może nie mało komfortowe, ale utrudnia pracę, bo jakbyśmy mieli więcej pieniędzy w budżecie, to od razu rozstrzygamy, mamy, że tak powiem, sprawę załatwioną, a tak musimy państwa tutaj zwoływać, państwo też macie swoje obowiązki, zadania, pracę, inne, inne czynności i musicie przyjść, żeby, że tak powiem, to, to zatwierdzić. Ale jeżeli chodzi o ten budżet, no to ja myślę, że, że jeszcze takich przypadków kilka może być, ale w następnym postaramy się tak już skonstruować go, żeby żeby, no górkę to tak też nie wolno nam robić, bo to my według tych, tych kosztorysów robimy, ale spróbujemy rozmawiać, rozmawiać z projektantami, aby przewidywali mniej więcej, jakie ceny mogą być w, czy prac, czy, czy materiałów za, za kilka miesięcy, jak będziemy się do tego odnosić. Trudna sprawa, ale spróbujemy.
Bardzo proszę.
Że tutaj nie chodzi o to, że radni mają obowiązki i trudno, i trudno im na sesję przynajmniej nam się stawiać, no bo jak widać u nas nie ma takiego problemu, bo wychodzimy z założenia takiego, że po to zostaliśmy wybrani, żeby uczestniczyć w sesjach i uchwała, i uchwały uchwalać dla dobra lokalnej społeczności, tak? A też prostując to, radnemu przysługuje zwolnienie z pracy na czas sesji, natomiast chodzi o to, żeby ten budżet był lepiej skonstruowany, łatwiej żeby się pracowało i szybciej realizowało inwestycje, tak? Także głównie mi o to chodzi, a nie o to, że musimy przyjechać na sesję, bo jeżeli o to chodzi, no to dobrze rozumiemy wykonywanie swoich obowiązków. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Myślę, że konsensus jest jasny, że w przyszłości trzeba wziąć to pod uwagę. Pan radny Andrzej Kania.
Panie Przewodniczący, Szanowni Radni, Panie Burmistrzu, no ja się po prostu tylko odniosę do tego, co tu zostało powiedziane. Akurat tym razem się zgodzę z burmistrzem Czaplą, że tak, w tym momencie się akurat zgodzę, w innym za chwilę się mogę nie zgodzić. Jeżeli będzie... <clears throat> Chodzi o to, że tak wygląda rynek dzisiaj. Jeżeli chodzi o rynek budowlany, akurat ja na tym rynku od czterdziestu pięciu lat działam. I niestety znaleźć dzisiaj dobrego wykonawcę z dobrą ceną, to można powiedzieć graniczy z cudem. I niestety, ale dzisiaj są tak cwani, tak, tak daleko posiadają wiedzę yy, wszyscy wykonawcy, że oni sondują rynek, wiedzą. Wiedzą, gdzie mogą zarobić, ile mogą zarobić, wykorzystać koniunkturę, kiedy nie wykorzystać. Także tu myślę, że y, faktycznie rzetelna konstrukcja budżetu, panie burmistrzu, jak nie wiem, na ile, ile to jest możliwe, że potem nie było tych przeniesień, na ile jest możliwość zabezpieczenia większej rezerwy. Że załóżmy, skupiamy się na tym roku na sześciu poważnych zadaniach, ale wiemy, że mogą być tam ruchy, jakąś tam pulę w rezerwie zabezpieczamy większą, co by nie uszczuplać z tych poszczególnych zadań. To taka drobna tylko uwaga.
Dziękuję bardzo. Ja bym jeszcze dodał, że czas ogłoszenia przetargu też jest ważny, bo to w zależności kiedy się ogłasza, to też ma swoje znaczenie, tak?
Oczywiście. Też to mia-, miałem, wyjął mi pan przewodniczący z
Dziękuję bardzo. Nie widzę chętnych. Bardzo proszę przycisnąć. Pan radny Dariusz Olejnik, bardzo proszę.
Mam pytanie, bo w uzasadnieniu napisane, że proponowana zmiana dotyczy przeniesienia wolnych środków z modernizacji budynku szkoły podstawowej numer dwa w Nowogardzie, czyli tamta inwestycja została przeszacowana? Bo no nie wiem, to tak.
Pan skarbnik, bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, tak jak właśnie Pan Radny Dariusz zaznaczył, iż są to wolne środki na realizację inwestycji pod nazwą Modernizacja budynku Szkoły Podstawowej numer dwa. Jak Państwo pamiętacie, na etapie projektu budżetu zabezpieczyliśmy środki na poziomie osiemset dwadzieścia sześć tysięcy złotych na, na to zadanie jako zadanie przechodzące. To było w listopadzie, piętnastego listopada, w ślad za tym został złożony projekt budżetu. W miesiącu grudniu wykonawca na tym zadaniu wystawił nam jeszcze fakturę za pracę, które zdążył wykonać. W związku z powyższym te środki przechodzące automatycznie uległy zmniejszeniu. Dlatego też te środki, które są wskazane w treści uchwały, to właśnie środki, panie radny Dariuszu, które pozostały, które niewykorzystane, nie że zostały zaplanowane tutaj nieroztropnie, wręcz przeciwnie, one zostały zaplanowane zgodnie z wnioskiem wydziału, który na dzień projektu budżetu tak to szacował. Wykonawca jednak wykonał większy zakres prac, no to akurat pozytyw, jeżeli chodzi o, o to zadanie inwestycyjne i ono udało się ukończyć w należytym czasie i za kwotę zaplanowaną w budżecie, jaka była pierwotnie. Dlatego też to są wolne środki, które można było przeznaczyć na te zadania, które wymieniłem, dlatego też tutaj nawiązując też do słów pana Marcina, radnego pana Marcina Nieradki odnośnie tych zadań inwestycyjnych, które są w budżecie, no to tutaj właśnie nie ma tej obawy, że ściągamy gdzieś z tego zadania i na które mamy środki w budżecie, tylko tak naprawdę ściągamy środki wolne i przeznaczamy na zadania inwestycyjne, które właśnie nie udało się przewidzieć, że wzrosną ze względu na to, iż oferty wpłynęły na kwoty wyższe niż zaplanowaliście Państwo tutaj wspólnie z, z nami w budżecie. Dlatego też proszę jeszcze raz o przyjęcie tej uchwały. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ponieważ wyczerpaliśmy listę mówców, przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały o treści zgodnej z projektem uchwały, proszę podnieść rękę, przycisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Głosowało dwunastu radnych, za było dwunastu. Jednogłośnie projekt uchwały został przyjęty. Przechodzimy do punktu trzeciego, do uchwały, który, trzeciego, do uchwały, która została wprowadzona przez pana burmistrza. Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, ja praktycznie zreferowałem tę uchwałę przy wprowadzaniu, e, ale przypomnę, że to chodzi o zespół szkół ogólnokształcących. Chodzi, przypomnę, że chodzi tutaj o zaplanowaną przez nas w budżecie wymianę stolarki wewnętrznej drzwiowej i krótko mówiąc przetarg e, spowodował to, że potrzeba więcej pieniędzy. E, Te pieniądze przenosimy ze szkoły do szkoły, czyli on dalej jest w ramach, że tak powiem, jednej szkoły, tylko między paragrafami, między remontowym a inwestycyjnym. Zabieg, można powiedzieć, formalny, a mm, pozwoli nam e, rozstrzygnąć przetarg i rozpocząć wymianę stolarki drzwiowej w Zespole Szkół Ogólnokształcących. Uprzejmie proszę o przyjęcie projektu uchwały. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, otwieram dyskusję. Kto chciałby zabrać głos w tej sprawie? Ponieważ nie ma osób, przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały o treści zgodnej z projektem uchwały, proszę podnieść rękę, przycisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Głosowało dwunastu radnych, za było dwunastu. Jednogłośnie projekt uchwały został przyjęty. Przechodzimy do punktu czwartego. Zamykam ósmą sesję Rady Miejskiej w Nowogardzie. Dziękuję bardzo za udział i za przybycie na dzisiejszą sesję.